Psst! Zdradzę ci tajemnicę. Nie ma rzeczy niemożliwych. Z różańcem wszystko staje się możliwe. Dom, którego nie tknął ogień. Ta historia wydarzyła się naprawdę. W pewnej małej wiosce w Polsce ludzie żyli spokojnie. Uprawiali pola, hodowali zwierzęta, dzieci bawiły się na łąkach. Ale pewnego letniego popołudnia wydarzyło się coś strasznego. Na końcu wsi wybuchł wielki pożar. Wiatr był silny i płomienie przenosiły się z domu na dom. Ludzie krzyczeli, ratowali co mogli. Wiadra z wodą, mokre płachty, ale ogień był coraz większy. Będzie po wszystkim, spłonie cała wieś, wołali przerażeni sąsiedzi. W jednym z domów mieszkała starsza kobieta, pani Maria. Zawołała swoje dzieci i wnuki. Chodźcie, kochani, uklęknijmy razem. Ogień jest silny, ale Matka Boża jest silniejsza. Módlmy się różańcem. I cała rodzina uklękła w izbie. Płomienie zbliżały się coraz bardziej. Przez okna widać było czerwone niebo, a oni, trzymając paciorki w dłoniach, modlili się głośno i z wiarą. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Kiedy pożar ucichł, wieś wyglądała strasznie. Spaliło się kilka gospodarstw, ale wszyscy ze zdumieniem patrzyli na dom pani Marii. Ogień zatrzymał się tuż, tuż przy jej płocie. Dach i ściany pozostały nienaruszone, jakby ktoś postawił niewidzialną barierę. To niemożliwe, mówili sąsiedzi. Dlaczego ogień akurat tu się zatrzymał? Pani Maria odpowiedziała spokojnie. To nie ogień się zatrzymał, tylko Maryja nas ochroniła. A jaka jest lekcja z tej historii? Różaniec potrafi ochronić w trudnych chwilach i dać sercu pewność, że Maryja zawsze jest blisko. A ty w jakiej trudnej sytuacji chciałbyś modlić się różańcem?